Cześć widzowie, ja jestem no Pan Glut, e, to jest e, kolejny film z Brawl, z, jaki Brawl, z brawl kropka com. E, no i ogólnie to mm, chcieliście, żeby materiały nie były takie same, znaczy, żeby nie były takie w samotności grane, żeby były z jakimiś innymi graczami, na przykład takim Piotr dwa tysiące siedem na takich serwerach. I ogólnie to z Piotrem dwa tysiące siedem już zrobiliśmy dwa filmiki z e, Derpa, więc e, tak sobie pomyślałem, że jeśli pod tym filmikiem wbijecie dziesięć, pod następnym również dziesięć, to te filmiki e, prześlę, bo uważam, że są tego warte, są kozak. A dzisiaj będziemy grali w Brawla, jak to dzisiaj obiecałem, i będziemy grali w Capture the Flag. Capture the Flag to jest taka gra, którą ogólnie grałem na tym serwerze, jak miałem nie wiem ile lat, mm, mało, ale no grałem, ogólnie to nie wiem ile lat temu było. No chciałem tak z gąbki wyskoczyć. Ale fajnie ten pies taki, Nexa. Nexa na budżecie, dobrze, dobrze. Jedziemy tutaj, bo tutaj widzę... O, już zaczęli. To ogólnie się bijemy i musimy sobie ukraść flagę. Co to jest w ogóle? Aha, to nieźle. Jak, jak on jeszcze żyje? No, nie wiem. Ja jakoś nie będę się zbytnio odzywał, bo ja zawsze jak w to grałem, to to jest takie przyzwyczajenie, że się niezbyt odzywałem. A ja w ogóle z jakiej drużyny jestem? No chyba z... nie wiem. Z czerwonej? Z niebieskiej? Tak, z niebieskiej. Aha. Dobrze, zostałem slain by Fire Turtle Ninja. A że to tak fajnie się gra w takie minigierki z dziecięcych lat. No to tak też można było się zranić tutaj, dobrze. Nie grałem w to już jakieś kilka miesięcy, przepraszam. Bo ogólnie jak y, tak wznowiłem to nagrywanie jakiś rok temu, no to już tak mało gram na takich serwerach. A teraz mogę się z wami podzielić serwerami, które grałem. Co to? Jesteśmy razem przecież. Był tu ktoś taki czerwony? Nie było. Jejku, co to ma być? U. Jejku, ja jestem heavy. Heavy sniper. A, to był mój. Nudne możliwe jest, ale mi się tam podoba.
Aha, dobra, to fajnie. Ogólnie to nie wiem trochę... Zatrujcie mnie. Jeśli mnie teraz zatrujecie... Aha, pół serduszka, to na pewno no wygram, no. Ja, ja, jak się bije, to się, to się żyje, no. Dobrze, to mam, <laughs> przepraszam. Ogólnie to my przegrywamy. W sumie to dołączyłem w trakcie rundy, więc tutaj nie ma co się dziwić, że przegrywamy. Znaczy, i tak gdybym dołączył, ale może bym coś zdziałał akurat. No, bo ja no, nie jestem taki słaby, po prostu jestem średniacki, tak to... No, co na drzewo? No... Aha. Aha. Ogólnie to możemy taką rundę grać nawet cały odcinek, tylko żeby ktoś wygrał. Bo mam taki plan. No chyba, że będzie już tak śmiertelnie długo, czyli pół godziny. To to zakończę. Ale ktoś nasiusiał. <laughs> To jakaś zupka pomidorowa. Jeśli pamiętacie początki mojego kanału, to proszę napisać zupka, pomid- zupka pomidorowa, a nie jakaś żubka. No. No to jest jakaś przynęta no dla mnie. Aha. Właśnie się dostałem do jej bazy. Trzeba tam przyjść napoity. <laughs> Znaczy najedzony. Nie wiem, jakoś zbytnio tej flagi swojej nie pilnują. Mm. Dobrze, dobrze. A czy tutaj można się dostać? Nie, nie można. Tutaj powinna być ich flaga. Jak? Co? Jak fell from the high place? Dobrze, dobrze. Tutaj nie mam zbytnio co powiedzieć, ale... Ale flagę nam zabrali, no prawda, no.
Aha. Trzeba to przetrwać. Jak przetrwamy, to wygramy. No nie, ja bym mógł sobie heal e, zrobić, heala. Się bije, to się healuje, dopiero teraz heal, healuje. <laughs> Healuje. Po prostu się uzdrawia po polsku. No, jejku, no. No jak taki jest zbiór ludzi, to nie wiem, jak mogę to zrobić, no po prostu. Aha, nawet nie wiem jak to... A. Gdzie oni są w ogóle? Ej, śmiertelnie długo trwa ta bitwa, po prostu, no. Bleb up. Ej, co się stanie, jak przejdę tędy? Aha! To ogólnie za chwilę będziemy mieli dziesięć minut tego filmu. Spoko, spoko. Okej. Da się zrobić, żeby było fajnie. Nie wiem, wynik jest ciągle taki sam, nikt nie umie porwać sobie flagi. Ogólnie ta mapa jest taka całkiem nudna, że tak powiem. O, boi się chyba mnie, choć nie ma czego w sumie się... Co? Jak? Aha. Dobra, spoko, rozejdźmy się w swoje strony. To tak, no niedźwiadek po prostu, no miś pu... Mm. A! Dobrze, uznajmy, że nic się nie stało. Jest! A, to chociaż fajnie, że do wody spadłem. No, spróbujcie tylko. A, ktoś wygrał. Dobrze. Nie wiem, ja tam bym w sumie wolał na jakimś Minecraft Party kolejny odcinek zrobić z tego.
Mm, dobrze. Tutaj tą grę... E, o, jedna z moich ulubionych map, tak szczerze. Tutaj tą grę to chyba y, nagramy tak w połowie, bo całej mi się nie chce. O, trzymam własną głowę, jabłko trzymam. Ła. Nie wiem, tak, chociaż chcę, żeby było pięć minut. Jeszcze. Dobrze, jesteśmy chyba niebiescy. Tak, jesteśmy niebiescy. Dobrze, tutaj akurat trzeba e, jaskiniami się przedostawać, bo jaskiniami tymi pobocznymi. Niebieskie, to będzie redstone. Okej. Teraz zauważą, to rozpoznają moją taktykę i będą wiedzieli, co się szykuje. Ta, no oczywiście, no jeszcze mnie zestrzel, no. Zesnajpuj, no. Fajnie, no, po prostu. O, jak? To był plan, no, plan z życiem całkiem, no. Nie wiem, środkiem to się nie opłaca iść, bo wiadomo, że jak na mój poziom to mnie zdejmą, no oczywiste to jest raczej. Jak tutaj nie da się po prostu. Aha, to nieźle utknąłem. A nie. No. <coughs> Kaszelek. <laughs> O! Jest rozwiązanie. Jest. Dobrze. To jakoś da się przejść tak. Gdzie to prowadzi? No, górę. Boom! Eee, fiu. Ogólnie to nie wiem. No tylko spróbuj, niedźwiadku. U! Chyba mnie opuścił. U, dobra. Aha.
Flaga jest tutaj. Okej. No o. Bo dobra. Nie wiem. Co mogę powiedzieć? No chyba tylko dziękuję za oglądanie filmu. E, trzymajcie się. E, cześć. E, no i co mogę jeszcze powiedzieć? E, weź, możecie? Proszę. No dobrze, to trzymajcie się i cześć. Ja tutaj całego tego nie nagram, bo po prostu no nie chcę, żeby e, to było... E, nie, nie chcę, żeby, nie, nie zrozummy się źle. Nie chcę po prostu, żeby to było za długie. No ale tak to e, dziękuję za oglądanie filmu. Ja, <clears throat> dobra, tam rozwal mnie, tylko spróbuj. No to dobra, dziękuję. Po prostu cześć.